Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No, temat dzisiaj dosyć smutny. Będę mówił o tym, jak zachowywać się po kolizji bądź po wypadku drogowym, żeby nie dać się naciąć. Ja wiem, że z jednej strony ktoś powie, Waldek, ale przecież to jest proste. No jest zdarzenie na drodze, podpisać oświadczenie, dogadać się z ubezpieczycielem, wziąć kasę, naprawić i po wszystkim. W teorii tak, ale w praktyce popełniamy całą masę błędów. Szczególnie przy takich zdarzeniach, gdzie kierujemy się bardzo mocno emocjami. Czasem one nam przysłaniają racjonalne myślenie, pojawia się wiele błędów, które mogą być naprawdę kosztowne w skutkach. Pierwsza rzecz, kierujemy się spokojem. Wiem, łatwo mi się mówi, ale może jak Wam odpukać, taka sytuacja zdarzyłaby się na drodze, to przypomnijcie sobie, Waldek mówił o spokoju. Dobra, racjonalnie myślę, na chwilę próbuję się skupić. Ja sam pamiętam, jak po moim wypadku sprzed dwunastu lat zadzwoniłem o dwudziestej drugiej chwilę po nim do swojej dziewczyny i zapytałem się, czy wstawiła ziemniaki na obiad, nie mając połowy samochodu. Łatwo się mówi, ale może się uda. Prosta, podstawowa zasada. Mamy jakieś zdarzenie na drodze, celowo podkreślam słowo zdarzenie i musimy je najpierw zdefiniować, czy to jest wypadek, czy to jest kolizja. Mamy dwie zupełnie różne ścieżki w tym momencie działania. Jeżeli jest to wypadek, to znaczy, że są w tym zdarzeniu osoby poszkodowane, bądź ranne, bądź ciężko ranne, bądź ktoś zginął. I tutaj jest zupełnie odrębna procedura, bo musimy od razu wezwać służby i w międzyczasie, jeżeli dana osoba wymaga udzielenia pierwszej pomocy, mamy taki prawny obowiązek. W kodeksie karnym jest wyraźnie zaznaczone w artykule sto sześćdziesiątym drugim, co nam grozi, jeżeli nie udzielimy tej pierwszej pomocy, a nawet do trzech lat. I tego typu sytuacje się zdarzały, ale to bardziej raczej pod kątem tego, że ktoś mógł też uciec przy okazji z miejsca zdarzenia i nie udzielił pierwszej e, e, pomocy. Zapewne część osób miała to na kursie prawo jazdy, ci, którzy gdzieś tam ten kurs teoretyczny robili online'owo. Popatrzcie sobie na YouTube, jest cała masa poradników, jak udzielać pierwszej pomocy. Oczywiście nikt od Was nie będzie wymagał wiedzy specjalistycznej, bo oprócz zwykłej apteczki, <laughs> kuriozalnie, która nie jest obowiązkowa według polskich przepisów, no tak na dobrą sprawę wy nie musicie wozić ze sobą żadnych innych medykamentów. To chodzi jedynie o to, żeby pomóc tej osobie doczekać do czasu przyjazdu służb, czy to pogotowia, czy straży, czy policji, ale w międzyczasie też, żeby tej osobie dodatkowej krzywdy nie zrobić. Dobra, idziemy dalej za ciosem i jeszcze szerzej rozdzielimy wypadek od kolizji. No właśnie, co je tutaj rozdziela, jeżeli chodzi o nasze auta, które ucierpiały w tym zdarzeniu, bo tutaj też całą masę błędów popełniamy.
Jeżeli ktokolwiek jest ranny w tym zdarzeniu, czy mniej, czy bardziej, my tego nie wiemy, bo nie jesteśmy specjalistą, nie ruszamy aut z miejsca zdarzenia w ogóle, w żadnym wypadku. Bo jeżeli będziemy próbowali ruszyć, bo nie wiem, ruch tutaj tamujemy czy coś, albo auto za bardzo na drogę wystaje, możemy być oskarżeni o zacieranie e, śladów na miejscu e, zdarzenia. Natomiast jeżeli jest e, to kolizja, nie ma osób rannych, mamy prawny obowiązek usunięcia aut z miejsca e, zdarzenia. Tylko podkreślam, bo to jest też takie trochę według mnie prawnie naciągane. Pierwsza rzecz, zróbmy, mamy smartfony, kilkanaście zdjęć, żeby w razie czego można było policji pokazać, jak te auta w ogóle stały. Kolejna rzecz, mamy na przykład koło urwane, no nie jesteśmy w stanie tego auta zepchnąć, więc jak policja przyjedzie i będzie miała z tym problem, no to powiedzcie panowie, no to wy spróbujcie. Ja tego na przykład zepchnąć auta w żaden sposób nie mogłem. I tutaj też jest niezwykle istotne, i to przy wypadku, jak i przy kolizji, żeby do czasu przyjazdu odpowiednich służb, żeby zabezpieczyć miejsce zdarzenia. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie auta, włączmy światło awaryjne. Jeżeli chodzi o stosowanie trójkąta ostrzegawczego, który jest obowiązkowy na autostradach czy drogach ekspresowych, ustawiamy go odległości stu metrów od pojazdu. Na drogach pozamiejskich ustawiamy go w odległości od trzydziestu do pięćdziesięciu metrów. Na terenie zabudowanym ustawiamy trójkąt bądź zaraz za samochodem, bądź w odległości maksymalnie jednego metra. No i pamiętajmy, nie kręćmy się za bardzo przy tym samochodzie, jeżeli droga gdzieś tam jest ruchliwa, a na drogach szybkiego ruchu w ogóle zejdźmy całkowicie z obszaru drogi. Hmm. No właśnie, jeżeli chodzi o wypadek, wyraźnie powiedziałem, że mamy obowiązek wezwania służb. Najlepiej zadzwonić pod numer sto dwanaście. Natomiast jeżeli chodzi o kolizję, no właśnie, wzywać policję na miejsce zdarzenia, czy nie? Odpowiem najłatwiej, to zależy. Z tego względu, że nie mamy obowiązku wzywania policji, szczególnie gdy obie strony są zgodne, że jedna z nich przyznaje się do winy i mówi tak, to ja jestem winna, więc wtedy wystarczy spisać oświadczenie. I tutaj moja serdeczna prośba, poszukajcie w Google, wydrukujcie sobie dzisiaj oświadczenie, włóżcie je sobie do schowka w samochodzie, będzie Wam o wiele łatwiej na wypadek takiej sytuacji. Natomiast jeżeli nie macie tego typu oświadczenia, no co potrzeba? Dane sprawcy, swoje dane, sprawa jazdy, dane jednej i drugiej osoby, wszystkie dane samochodu z numerem nadwozia, z numerem rejestracyjnym. E, potrzebujemy numer polisy i co ważne, nazwę firmy ubezpieczeniowej, bo bardzo często też o tym zapominamy. Krótki opis sytuacji, można też zrobić rysunek sytuacyjny, żeby to wyglądało, zrobić kilka zdjęć, które można dołączyć do tego wszystkiego i to, co bardzo istotne, nasze podpisy pod tym wszystkim. I w sumie w takich sytuacjach nie trzeba wzywać policji. Ale może zdarzyć się, Że ktoś wycofa się z tego oświadczenia, no i firma ubezpieczeniowa będzie próbowała w międzyczasie dochodzić prawdy. Dlatego niektórzy próbują mimo wszystko i tak wzywać policję, żeby to już oni sobie gdzieś tam spisali, chociaż policjanci czasem robią to niechętnie. Bardzo często też zdarza się, że na przykład my jesteśmy winnym, a druga strona mówi, e, ok, ja rozumiem, że pan się przyznaje, ale ja mam auto leasingowane, mam auto z wypożyczalni, mam auto służbowe i w umowie mam wyraźnie zaznaczone, że muszę wezwać policję. No i nie ma co tutaj rozmawiać. Pamiętajmy, że osoba winna w tego typu zdarzeniu dostaje mandat. Różnie. sześć punktów, trzysta złotych, czasem pięćset, jeżeli policja stwierdzi, że było jakieś zagrożenie w ruchu. Sytuacji jest tutaj wiele. Zawsze pamiętajmy o tym, żeby na miejscu zdarzenia tak czy siak robić zdjęcia. Mamy smartfony, nie jest to trudne, bo później dziwnym trafem komuś te szkody się powiększają, bo tam szwagier za płotem młotkiem ze trzy razy przydzwonił jeszcze w samochód, żeby troszeczkę podkręcić, żeby jeszcze obłotnik zawadzić uszkodzenie. Więc bądźmy w tym wszystkim ostrożni. No dobra, formalności mamy za sobą, czy to przy pomocy policji, czy to przy pomocy oświadczenia, czy po prostu ręcznie na kartce spisane, nie wnikam. Dziwnym trafem w przeciągu paru sekund podjeżdża gdzieś laweta zupełnym przypadkiem i zupełnym przypadkiem ten pan laweciarz też ma zaprzyjaźniony tutaj warsztat, do którego nam to auto zawiezie i nam wszystko naprawią, będzie idealnie. Ja mówię, nie mówię, że to jest złe, ale mówię takie symboliczne sprawdzam, z tego względu, że bardzo często działając w emocjach, robiąc coś od razu, możemy popełnić błąd. Może warto zastanowić się w międzyczasie, zadzwonić do znajomych osób, które, które by polecały jakiś warsztat, gdzie warto byłoby odstawić samochód, wziąć swoje ubezpieczenie, zobaczyć, bo bardzo często nawet przy samym O C mamy pakiet assistance, e, gdzie może nasze auto zostać odholowane. Warto też sprawdzić, jaki jest zasięg tego darmowego assistance i przewieźć auto do takiego warsztatu, który będzie rekomendowany i e, polecany. Auto mamy już zaparkowane w warsztacie. Wtedy dzwonimy do firmy ubezpieczeniowej, jeżeli jesteśmy poszkodowanymi, czyli dzwonimy do firmy ubezpieczeniowej sprawcy. No i na infolinii przekazujemy wszelkie informacje związane z naszą szkodą i czy to pan, czy pani umawia nas z rzeczoznawcą, który przyjedzie oglądać nasze auto. No właśnie tak jak mówiłem, tutaj warto wybrać serwis, który będzie chciał nam rzetelnie w tym wszystkim gdzieś pomóc, żeby to auto, no ja nie mówię, że jak już było uszkodzone, żeby zrobić je tak, jak byłoby nieuszkodzone, bo z fabryki to już się fabryki pewnie poprawić nie da, ale żeby chociaż wyglądało w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tak jak auto przed kolizją. Zapaliłbym też kolejną lampkę, bo teraz zdarza się, szczególnie przez ostatnią sytuację, która od roku w Polsce się dzieje, że bardzo często nawet bez oglądania auta mówią, proszę pana, pięćset złotych oferuję, czy pan się na to zgadza, bo to całkowicie będzie wyczerpywało pana tutaj roszczenia względem nas, albo jeszcze inaczej, niech pan podeśle kilka zdjęć, to my oszacujemy szkodę. Jak, tak? Co to? Kaszpirowski, ręce, które leczą, Zbyszek Nowak na odległość? No tak się za bardzo nie da. Więc jak już zobaczymy się z tym rzeczoznawcą, no mamy różne opcje naprawy. Jedna może być to naprawa bezgotówkowa, szczególnie wybierana w przypadku nowszych samochodów, gdzie to warsztat dogaduje się już wyłącznie z firmą ubezpieczeniową. My nawet złotówki nie widzimy, ma być auto zrobione i najlepiej, żeby tak było. Jest to dobre w przypadku serwisów A S O, no, które trzymają konkretny poziom i standard usługi, bo wiadomo, że nie będą próbowały więcej zarobić na naszej naprawie, a nam dać też gdzieś gorszych części. Może trochę generalizuję, ale staram się Wam pewne lampki też w tych działaniach zapalać, co może być tutaj gdzieś podejrzanego. Część osób jak najbardziej decyduje się też na naprawę gotówkową, że po prostu chcą dostać kwotę od ubezpieczyciela i sami naprawiać. Niejednokrotnie te kwoty są mocno zaniżone, bo ubezpieczyciel każdą złotówkę dokładnie ogląda, no to też nie jest instytucja charytatywna, no ale drzwi za sto pięćdziesiąt złotych to się nie polakieruje, bo ja taką sytuację miałem. Co, podkładem samym? Pół drzwi? Skoro rzeczoznawca ma tak dobrą ofertę za sto pięćdziesiąt złotych, to niech on mi po godzinach polakieruje ten samochód w tej formie. Ale zawsze można też się gdzieś odwoływać. No ale żeby się odwoływać, no to też trzeba mieć twarde argumenty. Dlaczego? Bo nie można napisać, proszę pana, bo za mało, bo mi się wydaje, że pan z pięć tysięcy powinien dorzucić, no tylko warto tutaj e, zrobić to szerzej. Czasem niektórzy też korzystają z usług rzeczoznawcy. Czy wybrać gotówkowo, czy bezgotówkowo? Trudno jest mi powiedzieć. Warto też doradzić się e, warsztatu, który będzie chciał to naprawiać. Częściej przy starszych autach robiona jest naprawa gotówkowa. No dobra, wszystko fajnie i pięknie, ale tak sobie siedzicie, już auto naprawione, po pół roku przez okno wyglądacie, kurczę, no to auto no nie jest zrobione tak, jak było przed kolizją. Niby nie moja wina, tak jest zrobione w dziewięćdziesięciu procentach, nie jestem do końca z tego zadowolony. Tutaj trzeba było zderzak w zamienniku włożyć, no bo kurczę, na oryginalny nie starczyła, przecież wcześniej miałem oryginalny, auto nie takie stare. I taki zgrzyt. No ale właśnie, jest tutaj pewna pomoc, o której już jakiś czas temu nagrywałem. Tutaj macie materiał, gdzie dokładnie wyjaśniam działanie tego systemu. Jest firma HelpFind, która pomaga nam w dopłatach do odszkodowań, jeżeli zostały zaniżone. I ta kalkulacja, wchodząc poniżej w link, nic nas nie kosztuje. Podajemy wszelkie swoje dane i związane z kolizją, po czym jest to analizowane w przeciągu dwudziestu czterech godzin, no i dzwoni przedstawiciel i może powiedzieć, że nie, wie pan, tutaj wszystko było ok, ale też może powiedzieć, proszę pana, ta szkoda jest niedoszacowana na pięć tysięcy złotych. Ustalacie wtedy wspólnie z nimi prowizję, jaką z tej kwoty pobiorą. Jeżeli się na tę kwotę zgodzicie, oni maksymalnie w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin wypłacają wam te pieniądze. Nieważne, że później, patrząc na obecną sytuację, jak działają sądy, to w przeciągu roku, dwóch będą próbowali barować się sądownie z firmą ubezpieczeniową.
Wy te pieniądze macie od razu na koncie. Każdy zadowolony, bo wy macie złotówkę na koncie, oni mają swoją prowizję, a później muszą jeszcze tę kwotę gdzieś uzyskać, a was to nie kosztuje nic. Tym bardziej żadne koszty postępowania sądowego, które niejednokrotnie mogą przewyższać kwotę, o którą się staracie, bo jednak kwoty prawników no nie są w Polsce gdzieś tam zbyt niskie. Więc wydaje mi się, że jest to ciekawa alternatywa. Jeszcze raz Was zachęcam, chociaż żeby sprawdzić. Oczywiście, jeżeli mieliście taką szkodę, maksymalnie w przeciągu trzech ostatnich lat i robioną gotówkowo. Zbierając to wszystko w całość, przypominam Wam o tym, spokój. Wiem, łatwo się mówi. Ja o dwudziestej drugiej swojej dziewczynie mówiłem o tym, żeby mi ziemniaki na obiad wstawiła, a leżałem półprzytomny przy całkowicie rozbitym samochodzie. Ale ten spokój, jeżeli będziecie mieli takie zdarzenie, Wam się ta lampka zapali i przypomni Wam się, Waldek o tym nagrywał i mówił. I jeżeli będziecie się starali racjonalnie postępować, może się okazać, że no wyjdziecie z tym cali, zarówno pod kątem <laughs> zdrowotnym, psychicznym, jak i materialnym, bo niejednokrotnie można tutaj popełnić naprawdę całą masę błędów. Wydrukujcie sobie jeszcze raz oświadczenie, cała masa jest ich w internecie, fajnych, graficznych gotowców. Nie mam jakiegoś, który bym tutaj polecał, wystarczy nawet przejrzeć, czy to po firmach ubezpieczeniowych, które często też dostarczają Wam tego typu kwitki w polisach. Miejcie to w schowkach, bo też Wam to sytuację ułatwi. Fotodokumentację, zawsze, bo później te szkody dziwnym trafem gdzieś tam się powiększają i spokój. Właśnie. Bogi spokój. Dobra, życzę Wam miłego dnia, pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!